Szanowni Państwo, chciałem Państwu opowiedzieć, jak wygląda mój festiwal Opole moich marzeń. Więc tak, ponieważ jest to festiwal rozrywkowy, na pewno muszą być piosenki i to takie najukochańsze, których teksty potem powtarzamy przez całe lata. Ale Opole jest też takim festiwalem, na którym można nutę poezji spotkać i też to powinno być. Wszystko razem na pewno. Skoro o tekstach mowa, to powinien moim zdaniem w moim Opolu marzeń wystąpić znakomity aktor, recytator. Jest na przykład taki w Warszawie w tej chwili taki nobliwy aktor, ma na imię Gustaw. Nie będę wymieniał jego nazwiska, bo przecież nie wszyscy muszą wiedzieć, że myślę o Holoubku. Ale jak on by zechciał to wszystko, te wszystkie treści, o których ja myślę, przedstawić, to wyszłoby mniej więcej coś takiego, czego chcę dać Państwu teraz przedsmak. Wysokie góry i odziane lasy, jako rad na was patrzę, a wsze czasy wspominam, które tu zostały. Kiedy na pokład człowiek mało dbały, gdziem potem nie był, czego mnie skosztował, jażem przez morza głębokie żeglował. Jażem Francuzy, ja Niemcy, ja Włochy, jażem nawiedził sybilijne lochy. Mój ojciec Makumba być królem wioski. Ja mieszkać w Afryka, przyjechać do Polski. Ktokolwiek będziesz w nowogródzkiej stronie, do Plużyn ciemnego boru wjechawszy, pomnij zatrzymać twe konie, byś się przypatrzał jezioru. Świteź tam jasne rozprzestrzenia łona. Łona ma siłę, nie wiesz jak wielką, będzie spadać długo, potem wstanie lekko, powstań Polsko, skróż kajdany dziś twój triumf albo zgon. Triumf, triumf, misia Bela, misia Kasia. Aha! Poloneza! Krzyknęli wszyscy w jedno słowo, bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna, oficerowie wiodą muzykę wojskową, poczciwi muzykanci. <laughs> Już się skrzypak zżyma, a kobieźnik kłania się i żebrze oczyma. Brakło cymbałów. Było cymbalistów wielu. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy hej, hej, la, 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 hej. Hej.
Hej, zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie dokoła trumny. Żadnej lampy, żadnej świcy w oknach, zawieście całuny. Niech księżyca jasność blada szczelinami tu nie wpada, ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Nie ma Mickiewicza i nie ma Miłosza, nie ma samozwańców i nie ma rokoszan. Patrz! Ha! To dziecię uszło, rośnie. To obrońca, wskrzesiciel narodu, z matki obcej. Krew jego dawne bohatery, a imię jego będzie Jenny! Mam na imię Jenny! Może to coś zmieni. Gdy już wiesz. Niechaj tam inni księgi piszą. Niechaj nawet im sława dźwięczy jak wieża studzwonna. Ja ksiąg pisać nie umiem. A nie dbam o sławę. Serwus Madonna.
Don't cry for me, Argentina.
Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Wojski wciąż gra jeszcze, a to piejo, kury piejo, nie mają koguta.